Nie uwierzycie, co odkryłam u swojej teściowej. Od pewnego czasu często narzekała na zdrowie. Raz mówiła, że boli ją głowa, innym razem, że ma zawroty. Kiedy proponowaliśmy lekarza, machała ręką. Po co lekarz? Potrzebuje tylko ciszy i odpoczynku. I wtedy zamykała się w pokoju na całe godziny. Wszyscy chodziliśmy na palcach, przynosiliśmy herbatę, dbaliśmy, żeby chora miała spokój. Pewnego dnia weszłam cicho do jej pokoju z myślą, że prześpi się po południu, a tam leży wygodnie, nie śpi, tylko gra na telefonie. Ekran świecił kolorowymi kulkami, teściowa wpatrzona jak dziecko, gdy mnie zauważyła, aż podskoczyła. A, ja tylko sprawdzam wiadomości, tłumaczyła się, chowając telefon pod koc. Od tego momentu zaczęłam się przyglądać uważniej. Jej ataki choroby pojawiały się zawsze wtedy, gdy w telefonie wyskakiwały powiadomienia z gier, albo gdy miała pomóc w domu. Nagłe osłabienie, nagłe zawroty. Absurdalna sytuacja wydarzyła się podczas rodzinnego obiadu. Gdy podałam deser, teściowa złapała się za głowę i wyszeptała: Och, znowu mnie bierze, muszę się położyć. Wszyscy zmartwieni, a po chwili z jej pokoju dochodziły odgłosy fanfar zwycięstwa z telefonu. Wtedy mój mąż wszedł do środka i zobaczył ją w trakcie gry. Spojrzała na niego, speszona jak dziecko przyłapane na psikusie. To tylko jedna rundka, żeby się odstresować. Próbowała się bronić. Cała rodzina wybuchnęła śmiechem, a ona, zamiast się obrazić, przyznała: no dobrze, lubię mieć święty spokój i trochę pograć. Chorobę wymyśliłam, bo inaczej byście mnie ciągle prosili o pomoc. Od tej pory nie udaje już żadnej choroby. Mówi wprost, idę pograć, potrzebuję chwili dla siebie. I wiecie co? Nagle zrobiło się lżej, bo okazało się, że ta cała choroba była tylko wymówką, żeby dostać trochę własnego czasu.